Szanowni Państwo, 18 kwietnia ponad 22 tysiące nauczycieli uczestniczyło w manifestacji na ulicach Warszawy w proteście przeciwko temu, co dzieje się w sferze polityki edukacyjnej. Złożyliśmy na ręce pani minister Kluzik-Rostkowskiej petycję, w której Związek Nauczycielstwa Polskiego domaga się po pierwsze zwiększenia nakładów na edukację, poszanowania zawodu nauczyciela, zaprzestania popierania i wspierania samorządów realizujących politykę omijania ustaw, łamania prawa. Domagaliśmy się także zahamowania przekształcania i likwidacji szkół wbrew zapisom ustawy. W tej mierze domagaliśmy się także poszanowania godności zawodu nauczyciela, ale także zwiększenia tego, co wiąże się z wynagrodzeniem nauczycielskim. I żaden z tych elementów, żaden z tych punktów, które były przedmiotem i zawartością naszej petycji, nie znalazł jakiejkolwiek reakcji ze strony pani minister. W takiej medialnej dyskusji, w odpowiedziach, które pani minister za pośrednictwem mediów udzielała nauczycielom, jej reakcja dotyczyła tylko i wyłącznie sfery wynagrodzeń nauczycielskich. A istota naszego protestu przede wszystkim skupiała się na uznaniu, że edukacja jest najważniejszą dziedziną życia społecznego, wymaga wsparcia także ze strony rządu, także w zakresie finansów, a jednocześnie poszanowania tego, co wiąże się z godnością zawodu nauczyciela, bo nie ulega wątpliwości, że istotą polskiej edukacji jest bardzo dobrze wykształcony, bardzo dobrze przygotowany i średnio lub kiepsko wynagradzany nauczyciel. Niestety brak reakcji ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej spowodował, że we wtorek, 19 maja, ponad 400 nauczycieli będzie przypominało już pani premier, nie ministrowi edukacji narodowej, pani premier, co jest istotą protestu nauczyciela. Chcemy tą pikietą ponownie zwrócić uwagę na to, że nie może edukacja być traktowana marginalnie, nie można dyskusji edukacji sprowadzać tylko do pytania, czy będą istniały szkoły samorządowe, czy szkoły prywatne, dlatego że to jest ta dziedzina życia społecznego, która obejmuje co czwartego obywatela Rzeczpospolitej Polskiej. Skoro pani minister edukacji nie reaguje na nasze postulaty, nie ma chęci do rozmów, to zwracamy się z apelem do pani premier. Pani premier wielokrotnie sygnalizowała, że dialog, dyskusja jest najlepszym sposobem rozwiązywania problemów. Niestety takiej woli nie wykazuje pracownik pani premier, którym jest minister edukacji narodowej. Oczekujemy więc reakcji ze strony pani premier Ewy Kopacz. Zwracamy uwagę na to, że istotą i ostoją polskiej szkoły jest dobra, publiczna szkoła prowadzona przez jednostki samorządu terytorialnego, a sukcesy polskiej edukacji, także te pokazane w ostatnim raporcie OECD, ale także te, które dzisiaj media przytaczają, biorąc pod uwagę jakość nauczania i sukcesy polskich uczniów w zakresie nauczania matematyki, wynikają z bardzo dobrej pracy polskiego nauczyciela. Więc chcielibyśmy, żeby ta jakość miała także odzwierciedlenie we wzrostach nakładów na edukację, w tym na wynagrodzenie nauczycieli. Urynkowienie oświaty, przekazywanie szkół w ręce innych podmiotów prowadzących aniżeli samorząd, próbę pokazania, że szkoła jest w stanie funkcjonować na zasadzie przedsiębiorstwa rynkowego, to są te działania, których Związek Nauczycielstwa Polskiego nie akceptuje, bo one są sprzeczne z celami polityki społecznej, są sprzeczne z misją edukacji, są także sprzeczne z interesami milionów polskich rodzin, których nie stać będzie na to, żeby dzieci mogły posyłać do szkół prowadzonych przez inne podmioty aniżeli samorząd i jeszcze partycypować w kosztach tego przedsięwzięcia. Skoro minister edukacji narodowej pozostaje głucha i nie odpowiada na nasze postulaty, nie prowadzi rozmowy, nie prowadzi jakiegokolwiek dialogu dotyczącego tej sfery, o której mówi Związek Nauczycielstwa Polskiego, to chcemy przypomnieć o tym pani premier i będziemy to konsekwentnie robić tak długo, aż rząd nie siądzie z nami do stołu rozmów. Zwracam uwagę na to, że minister edukacji jest dzisiaj problemem dla rządu. Że problemem dla rządu jest ten brak dialogu i takie traktowanie partnerów społecznych, z którym mamy do czynienia i który w jakiejś mierze uosabia postawa ministra edukacji narodowej. Więc chcemy, żeby pani premier spotkała się z nami, chcemy powrócić do pytania, jaka jest pozycja, jaka jest rola edukacji w polityce rządu i zwracamy uwagę na to, że dla nas, powtarzam, jest to najważniejsza dziedzina życia społecznego, bo dotyczy ona paru milionów obywateli naszego kraju.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Ja chciałem zapytać, Patryk Zalesiński, Telewizja Polska, jeśli te protesty wtorkowe nie przyniosą skutku, będzie brał w nich udział 400 nauczycieli, co w przyszłości planuje związek? I po drugie, o jakie rozmowy, w jakim składzie walczy? W składzie ministerialnym, z obecnością pani premier, jak te rozmowy miałyby wyglądać?
Po pierwsze, ta manifestacja co do liczby uczestników jest bardzo ograniczona i tutaj nie zależy nam na tym, żebyśmy po raz kolejny ściągali dwadzieścia kilka tysięcy nauczycieli, choć jeżeli będzie potrzeba, to i taką liczbę Możemy tutaj sprowadzić do Warszawy. Rzecz jest nie w liczbie nauczycieli, tylko w istocie owej pikiety, natomiast chcemy, żeby w tej demonstracji wzięli udział przede wszystkim nauczyciele tutaj centralnej Polski. To jest normalny dzień pracy, nie chcemy nikogo odrywać od zajęć, to są także egzaminy maturalne, to jest końcówka roku szkolnego. Natomiast nie ulega wątpliwości, że najbliższe posiedzenie Zarządu Głównego będzie także poświęcone temu jakby próbie podsumowania dotychczasowego przebiegu rozmów, czy brakowi tychże rozmów z ministrem i określi dalsze scenariusze. Tutaj jakby najprostsza kolej jest taka, wchodzimy w spór zbiorowy z pracodawcami, przy braku reakcji ze strony pracodawców będziemy musieli także zgodnie z ustawą o rozwiązywaniu sporów zbiorowych, wypełniając poszczególne zapisy tejże ustawy, dojść do momentu, kiedy pozostanie nam tylko i wyłącznie referendum i przygotowanie strajku edukacyjnego. To jest scenariusz wynikający z przepisów ustawy, ale mam nadzieję, że postawa pani premier i postawa Ministerstwa Edukacji Narodowej nie będzie zmuszała nauczycieli do takiego radykalizowania działań, ale nie ulega wątpliwości, że uczestnicząc w spotkaniach z nauczycielami w ostatnich paru miesiącach, ten radykalizm narasta. On także był uwidoczniony poprzez określone wyniki głosowania w pierwszej turze prezydentów, wyborów prezydenckich. To niezadowolenie z postawy Platformy, to niezadowolenie z Ministerstwa Edukacji Narodowej znalazło także odzwierciedlenie w tychże rezultatach. Co do samych negocjacji, wydaje się, że tu musi być jasna deklaracja ze strony pani premier, tak jak poprzednio robił to pan premier Tusk, który nie widział powodu, aby nie spotykać się z nami. Spotkania pana premiera Tuska z nauczycielami były bardzo częste i jakby nie widzę przesłanek, które by wskazywały na to, że pani minister Kopacz miałaby w tym nurcie dialogu nie funkcjonować. Natomiast bezpośrednim realizatorem decyzji rządu jest minister edukacji narodowej i związek gotowy jest do rozmów z Ministerstwem Edukacji Narodowej, ale przy poszanowaniu tego, co jest istotą dialogu. Czyli po pierwsze otwartości na potrzeby i na oczekiwania drugiej strony, także chęć zrozumienia tej drugiej strony i uznania, że partner społeczny, jakim jest związek zawodowy, ma i tytuł do występowania w imieniu tych nauczycieli, nie tylko wynikający z zapisów ustawy, ale także ma wiedzę i kompetencje, która upoważnia go do podejmowania tego trudnego dyskursu. Ale powtórzę, musi być zmiana całkowita postawy pani minister Kluzik-Rostkowskiej w tym zakresie, bo nie tylko, wbrew temu, co pani minister mówi, chodzi o płacę nauczycieli, chodzi o całkowitą zmianę jakby kierunku polityki edukacyjnej. Liberalizm, prywatyzacja, przekazywanie szkół w ręce tych, którzy zrobią to taniej, wcale nie jest dobrym kierunkiem dla polskiego systemu oświaty, bo ta jakość, bardzo dobra jakość polskiej szkoły wymaga także kosztów. To jest także chęć pomocy samorządom, także w Warszawie, bo zwrócę uwagę na to, że w Warszawie także są rejony, gdzie szkoły pracują na trzy zmiany, także są miejsca, gdzie rodzice nie dostali się do przedszkola i także trzeba się nad tym problemem zastanowić.